Hej kochani, witam Was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym Wybierz Kartę. Dzisiejszym tematem, tytułem jest Kiedy moje życie zmieni się na lepsze? Myślę, że zasady są już znane, jeśli jednak nie, to wspomnę. Zadajemy sobie to pytanie, następnie wybieramy cyferkę 1, 2 albo 3 i słuchamy mojej interpretacji. Zatem zapraszam do wysłuchania. Kiedy moje życie zmieni się na lepsze dla osób, które wybrały grupę kart numer 1? Kiedy? Kiedy się zmieni na lepsze? Jak szybko? Kiedy? Kiedy? No, maksymalnie do stycznia, maksymalnie. Paź Buław mówi o szansach do wykorzystania, o niesamowitym podobaniu się też, tak, o magnetyzmie, będziecie przyciągać innych po prostu jak magnes, ale ktoś Wam również może się spodobać bardzo mocno, ale to są szanse do wykorzystania, dynamika, ogień, charyzma i to będzie maksymalnie w styczniu. Pamiętajmy, czas w tarocie nie istnieje, jest przyczyna, jest skutek. Im szybciej będą jakieś pozytywne przyczyny, tak, działania, aktywności, tym szybciej będzie oczekiwany skutek w postaci właśnie zmiany na lepsze, także maksymalnie do stycznia. I jeszcze w tym miesiącu, w październiku, czwórka kielichów, możecie nie dostrzegać tego, co macie pod noskiem, nie dostrzegać wartości, czy swojej, czy swoich działań, czy ludzi wokół, także tutaj należałoby patrzeć, należałoby nie tylko patrzeć, ale widzieć, tak? Także dostrzegamy to, co mamy pod noskiem. W listopadzie piątka mieczy, możecie mieć jakieś takie zaburzone patrzenie, jakiś taki fałszywy obraz rzeczywistości, także zwracajcie uwagę, jak jest, a nie jak Wam się wydaje, że jest. W grudniu dziewiątka kielichów też taka karta maska, możecie trochę udawać, trochę nakładać maskę, żeby się komuś na przykład przypodobać, albo ktoś Wam może się tak chcieć przypodobać, także też zwracamy uwagę na wszystko wokół, czytamy umowy, zwracamy uwagę jak jest, a nie jak Wam się wydaje, że jest. No i styczeń 2024, Paź Buław, zdecydowanie Wasze życie zmienia się na lepsze. Dziękuję bardzo serdecznie. Teraz dla osób, które wybrały grupę kart numer 2. Kiedy moje życie zmieni się na lepsze? Kiedy? Kiedy moje życie zmieni się na lepsze? Kiedy? Kiedy? No, w listopadzie, super! W październiku jeszcze mamy sąd ostateczny, czyli wyzwalanie się, tak, uwalnianie z jakichś trudnych doświadczeń, z jakichś traum, z jakichś być może uzależnień, nałogów, toksycznych relacji, toksycznych kwestii, poczucia pustki. Wyzwalacie się i bardzo, bardzo dobrze. I już w listopadzie Król Buław, jesteście człowiekiem temperamentem, charyzmatycznym, który się nie boi wyzwań, który odważnie idzie po swoje. Także taka energia przy Was będzie, więc Wasze życie zmienia się na lepsze już w listopadzie. Dziękuję bardzo serdecznie. I dla osób, które wybrały grupę kart numer 3, kiedy moje życie zmieni się na lepsze? Kiedy moje życie zmieni się na lepsze? Kiedy? Kiedy?
Listopad, grudzień. Listopad, grudzień z naciskiem na grudzień, ale już w listopadzie będą pierwsze oznaki zmiany na lepsze. Jeszcze w październiku siódemka kielichów, czyli zakładanie czegoś na zapas, pisanie w głowie czarnych scenariuszy, zamiatanie pod dywan problemów. Zwracajcie uwagę na to, jak jest, a nie jak Wam się wydaje, że jest. Czytajcie umowy, zwracajcie uwagę na ludzi wokół, bo już w listopadzie, w listopadzie, tak, w listopadzie szóstka mieczy, czyli już jakieś zmiany, to jest karta brama, gate card, tak, zamykam to, co nie jest fajne, co niekorzystne jest, to, co mi nie sprzyja za sobą i idę w nowe. To też jest poprawa komunikacji, oddalanie się od problemów, nabieranie dystansu do różnych rzeczy, także już w listopadzie będą pierwsze oznaki, tak, pierwiosnki będą zmiany na lepsze, no a grudzień as buław, totalna zmiana. Zmiany o 180 stopni, charyzma, temperament, dynamiki, po prostu nie wiadomo skąd takie zmiany, ale też będziecie się bardzo mocno podobać, ale ktoś Wam również może się bardzo spodobać. Także przyciąganie będzie niesamowite jak magnes, także już listopad, grudzień. Dziękuję bardzo serdecznie, dziękuję wszystkim bardzo, bardzo mocno. Mam nadzieję, że to Wybierz Kartę się Wam podobało. Jeśli macie jakieś propozycje, super, piszcie czy w komentarzach, czy w wiadomościach. Ja wszystko bardzo chętnie i skrupulatnie, tak jak widać, realizuję. Trzymam kciuki za Was, życzę powodzenia, buziaki, do usłyszenia, zobaczenia.